Nie narzekam.
Czy wypróżnia pan się bez problemów?
Proszę pana, czy to jest pytanie w rodzaju co słychać?
Nie, nie, proszę pana. To jest pytanie zasadnicze.
Wchodząc w pański temat,
Proszę. Proszę. Dwie kiełbaski, proszę bardzo. Smacznego. Proszę. Proszę bardzo. Proszę. Browarek, proszę bardzo.
Say okay. To jest wyspa szczęśliwa albo i nie. Say okay me, say okay me, say okay. Say okay me, say okay me, say okay. Say okay. To dziewczyna o oczach, co lśnią jak gwiazdy dwie. Say okay, ta ra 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 ra, albo nie. Say okay me, say okay me, say okay. Say ta ra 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 da ra da ra da ra. Hey okay, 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 da ra ra ra. Say okay me, say okay me, say okay.
Oto nasza niespodzianka.
Dzień dobry.
Hay mày làm gì đó hả? Đừng ngu được điên đúng không?
Rzuć wszystko na jedną szalę, a będziesz panem sytuacji.
Proszę się pospieszyć. Za chwilę granica.
Zajęte!
Już, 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 panie konduktorze. Już, już.
Odwróć się, bo się wstydzę.
Lepiej słuchaj i licz, ile razy dzwoni.
Tak, tak.
A to pech. A to pech. Coś ty najlepszego zrobił. Wyjmuj.
To jak? Widelcem?
Rękami.
Rękami?
Bierz po jednym, myj i łykaj.
Nie dam rady.
Na twojej dłoni leży 50 nowych merców. Trafia to do twojej mózgownicy? Łykaj.
Żeby przemyć chociaż wódką.
Nie mamy już czasu na nic.
Ja jestem obrzydliwy. Zwrócę.
Nie myśl o gównie, pomyśl o fortunie. Raz, dwa, trzy.
Uwaga!
Do nocnika, do nocnika, nie do umywalki, do nocnika!
Ja nie chcę być nędzarzem. Ja nie chcę dziadowskiego życia. Ja nie chcę niczyjej łaski.
Słusznie.
Dzisiaj ten jest dobry, kto ma szmal. A biedak to śmieci paprok.
Niestety.
Światem rządzi pieniądz.
Tak.
Uczciwą pracą człowiek do niczego nie dojdzie.
W życiu.
A cóż jest warta wolność bez grosza?
Łykaj, nie pierdol!
A co jest najpiękniejsze? Najpiękniejsze jest życie z miliardami! Łykam! No to już.
Och, bajecznie.
No, to co robimy teraz?
Jest wiele możliwości.
Jaki?
Bardzo wiele. Multum.
No ale jaki?
Możemy iść tu, albo tu.
No to chodźmy tam.
No to chodźmy. Na tym świecie zawsze była, jest i będzie w cenie tandeta. Więc czym my się właściwie mamy przejmować? <laughs>